Naszą inwestycją spełniamy te marzenia i oczekiwania mieszkańców Wilanowa. To jest spory projekt, inwestycja rzędu miliarda złotych około, ze wszystkimi kosztami, ze wszystkimi dodatkowymi inwestycjami, między innymi inwestycjami w infrastrukturę drogową, w tunele samochodowe i piesze. No, ogromne przedsięwzięcie logistyczne, inwestycyjne, deweloperskie. Myślę, że no jest to przedsięwzięcie na skalę przynajmniej tak duże jak Galeria Mokotów, może trochę Złote Tarasy. Mieszkańcy to są bardzo do tego przekonani. Okazało się, że 87% badanych chce galerii jak najprędzej, ze wszystkimi funkcjami takimi jak Galeria Mokotów, Galeria Złote Tarasy czy Arkadia.
Galeria Wilanów jest potrzebna, ponieważ ona stworzy tutaj kulturalne warunki po prostu spędzania czasu, bo to jest nie tylko galeria, to jest również place miejskie, które powstaną, infrastruktura cała drogowa, która udrożni wyjazd na przykład z miasteczka, gdzie mamy tylko dwie drogi wyjazdu z miasteczka Wilanów w tej chwili. One są permanentnie zakorkowane w godzinach szczytu. Sama galeria przede wszystkim, kultura zakupów w kulturalnych warunkach, w jednej bryle.
Elegancki, skromny, wyważony, porozbity na wariant fasady, który ma doskonałe proporcje naszym zdaniem po tych wszystkich procesach, ma też dużo elementów przeszklonych, czy jest otwarta na zewnątrz. To nie jest, w żadnej mierze nie jest to zamknięte pudełko. Chodzi o to, żeby ten budynek po prostu był przyjazny dla mieszkańców, dla użytkowników. Tanny też będą restauracje, kawiarnie. Galeria handlowa nie może być po prostu miejscem zakupów. Ona musi być miejscem ciekawego spędzania czasu.